Siema, ja jestem Bartek. Y, Dzisiaj generalnie gramy sobie w Minecrafta jeden osiemnaście jeden i tak, generalnie jest to Minecraft jeden osiemnaście jeden. Przypominam, że nigdy jeszcze wcześniej nie grałem na tej wersji. Tak to pogrywałem sobie na jeden dwanaście dwa, nie oglądałem serii jakiejś z Minecrafta, więc jestem totalnie świeży, jeżeli... świeży. Generalnie totalnie nowy, jeżeli chodzi o tą serię. I <clears throat> generalnie chciałbym sobie pograć survival. Dawno tego nie robiłem, a jest to mm, generalnie dość nowa wersja i prawda, chciałbym sobie tak na luzie pograć. Generalnie mamy tutaj dużo jedzenia i dlaczego ja mówię tyle generalnie, przepraszam. No ogólnie mamy tu dużo jedzenia, będziemy se tutaj ogólnie, teraz będziemy maniaczył słowo ogólnie, będziemy se tu ogólnie budować, generalnie głównie budować, bo lubię budować, tak. Dobra, po co ja to kopię dalej ręką, panie? Yy, dobra, robimy sobie kill off, idziemy pod ziemię sobie kamienne itemki zrobić. Zwierzętami się zaraz się zajmiemy. Pierwszy odcinek to będzie, myślę, taka wyprawa e, do jaskini, ogarnięcie podstawowych itemów typu węgla, a potem zagłębimy się bardziej w budowanie. Dobra, ja zaczynam tutaj kopać kobla. Yy, I generalnie chciałbym, żeby ta seria była fajna i nie nudna do oglądania, bo dużo serii z Minecrafta jest po prostu takich nudnych, wiecie? A ogólnie to ja nie grałem nigdy jeszcze na jeden osiemnaście i myślę, że pośmianie się ze mnie będzie dość fajne, nie? Dlatego polecam oglądać tą serię. Będzie ona się nazywała Przygoda na jeden osiemnaście i generalnie, no, generalnie, Boże, dlaczego ja tyle używam tego słowa? Yy, pozbieram jeszcze na piecyk trochę. Zrobię wam szybkiego timelapsa. Dobra, już po timelapsie jesteśmy. Mam tu już y, troszkę itemków. Tutaj mamy jaskinię, nie wiem po co ja się kopałem. Dobra, y, zrobimy sobie więcej na pewno patyków i zrobimy sobie siekierkę i kilof. Siekierkę, kilof. Niepotrzebny mi jest mieczyk. No i dobra, jeszcze piecyk na szybko. Cyk i teraz idziemy sobie ogarnąć mm, wełnę na łóżko i cyk na hita. Dlatego generalnie wolę siekierkę. I przy okazji zawsze będzie jedzenie. Tylko wypadła mi jedna wełna, widzę tu sporo świnek, a nie widzę tutaj zbytnio y, owiec. Aha, ta, nie widzę zbytnio owiec. Ogólnie tu mam wciul dużo jedzenia i ja naprawdę was nie oszukuję. To nie jest seed gotowy wgrany. Właśnie, kurde, mogłem zacząć od tego, od menu. Ja wam obiecuję, że to nie jest żaden seed wgrany, tylko ja serio się zrespiłem obok wioski.
I no, teraz sobie ubijamy trochę jedzenia, żeby generalnie na starcie trochę tego jedzenia yy, ubić i żeby potem generalnie nie łazić po to jedzenie, bo ono potem się w późniejszej fazie gry przydaje, a trzeba po nie zawsze łazić i się męczyć. To ja myślę, że sobie to jedzenie wcześniej ogarnę, żeby potem nie łazić. No bo po co potem łazić? Generalnie przepalę sobie chyba najprawdopodobniej drewnem. Potem jak znajdę węgiel, to sobie węglem przepalę. Bardzo dużo jest tu zwierząt. Jest dużo jedzenia, dużo świnek, trzciny, ładny teren. Nie wiem, mam dość dużego farta, albo może to po prostu się zmieniło. Generalnie nie idę na razie do wioski, bo chcę sobie ogarnąć mięsko. Jak coś, to się jakąś tam y, farmę im ukradnie, oczywiście, jak to zawsze się robiło. Teraz y, pozabijam sobie świnki i pójdziemy do wioski. Już tylko trochę ich w sumie zostało. Dobra, już tamto na górze zostawię. No, trochę. W sumie no trochę, ale bardzo dużo jedzenia w ogóle tutaj jest. Tylko martwi mnie to, że w ogóle tu kurczaków nie ma. I to serio, ani jednego. Dobra, po tamto już nie będę szedł, bo mam wystarczającą ilość jedzenia. Już zaraz mi się sprint skończy. Już to zrobił. Więc muszę... O, a jak dobrze. Dobra, i teraz sobie zaczynam przepalać jedzonko. A w międzyczasie pójdę sobie po jedzenie na farmę. To jest yy, dobre? Tak, to jest dobre. A to ja sobie ziemniaczki od nich zbiorę na luzie. To jest dobre, ten jest dobry, ten jest dobry, ten jest dobry. Dobra, to potem odsadzę pewnie, jak będzie mi się chciało. Tam jeszcze są marchewki, jak się nie mylę. Tak, to są marchewki. Dużo jedzenia jest generalnie z wiosek, więc bardzo się cieszę, że się zrespiłem o, o, obok takiej. No dużo ziemniaczków, pie-, dużo pieczonych będzie. Surowych nie będę jadł, bo się nie opłaca. Potem jak się je upiecze, to będzie serio dużo z nich rzeczy. Dobra, na początek to ja muszę sobie... Tutaj mi się już piecze. O, generalnie gram na teksturpaku, więc pięć pork chopów mamy. To nie tylko trzeba by było pójść po jakiś węgiel, stak ziemniaczków jeszcze. Dobra, niech się przepala. Ja ogarnę szybko wioskę yy, i będziemy sobie coś pewnie robić, tak? Tutaj nic nie ma. Mamy buraki. Dobra tam. Buraki zawsze na plusie, ziemniaki też. Oczywiście, dla mnie to jest żaden problem, że tu tyle ziemniaków jest. Hmm. Podejrzanie dobrze mi idzie. Coś musi się zaraz walić. Nie wiem, czy to jest żelazo, ale jeżeli to jest żelazo, bo ja gram na tym teksturpaku, co to jest, panie? Kurde, bo nie mogę tu wejść. Czego to jest ruda? Bo generalnie jestem totalnie świeży na tym, yy, na tej wersji i nie wiem, czego to jest ruda. Nie, to nie jest żelazo. A fa, za pięknie by było. Dobra, mamy troszkę węgla. Zawsze coś. No pewnie jeszcze on będzie, ale tutaj będę miał e, chyba źródło powietrza. Tak. No i bardzo dobrze.
Teraz se tu wypłynę pod prąd, o Boże święty. Jak ja tego nienawidzę robić. Dobra. Jesteśmy już, mamy węgiel, kurde, jeszcze kowala mamy. Powiem wam generalnie, że zapowiada się giga fajnie. Piecyki zawsze na propsie. Nie muszę swojego kobla marnować. I... Oj, niedobrze. Mamy biblioteczki przynajmniej zawsze coś. E, biblioteczki. Tutaj mamy marchewki, ale już ich nie będę zbierał. Mamy studnię. Generalnie wioska jak wioska. Dobra. No i git. Teraz sobie podłożymy zamiast tego drewna węgiel, bo zmarnuję całe drewno. Jeszcze postawimy tu sobie dwa piecyki. W jednym sobie ziemniaczki będę przypalał. Jeżeli się nie mylę, to tam dwa węgla na parę tam ziemniaków. Dobra. I jeden sobie zostawimy na pochodnie. Proszę bardzo. Mamy już pochodnie, już powoli się ściemnia, więc trzeba lepiankę zrobić. W sensie lepiankę, nie. Ale taki mały podstawowy domeczek trzeba zrobić, czyli ym, ogrodzić moją posesję. <laughs> Oczywiście. Dobra, to nie będzie domek, ostrzegam. Kuję. Jest miejsce na łóżko, jest miejsce na łóżko. Cyk, cyk. No i elegancko. Tylko że teraz nie widzę w ogóle craftingu. Czekajcie chwilę. Tak na szybko. Bo tak średnio ten crafting ogarnąłem. No i generalnie teraz cyk łóżeczko i sobie, kurde, bo chciałem coś zobaczyć, jaki to jest poziom trudności. No i generalnie cyk, pierwsza noc. No i co? To by było chyba na tyle z tego odcinka. Nie chcę robić długich odcinków, żeby ludziom się to nie nudziło i żeby ludzie oglądali. Czekajcie na kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam. Siemanko.